Dzień dobry, nazywam się Kamila Boruńska. Pierwszego dnia, kiedy poznałam panią Edytę, to współpraca jest po prostu na poziomie super ekstra. Pani Edyta to jest osoba, która jest kompetentna w każdej kwestii, jest zawsze bardzo pomocna i w każdej chwili zawsze można na nią liczyć. Piękne mieszkanie jest wymarzone, od początku jest zbudowane wedle moich potrzeb. No, jestem po prostu mega, mega zadowolona. Zawsze można było liczyć na każdego, jeżeli była taka potrzeba, spotkać się na placu budowy, zadać jakieś pytania, to zawsze na każdego można było liczyć.
Czy jakby miała Pani okazję polecić komuś kolejną inwestycję, którą Golden Lion będzie prowadził, to czy nie miałaby Pani wątpliwości?
Nie, poleciłabym z czystym sercem.
Dzięki piękne, wszystkiego dobrego.
Dziękuję.